Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz musiał działać w jakichś kwestiach bardzo szybko, energicznie. Ale widzę, że te dni będą bardzo ciepłe, bardzo gorące. W waszych sypialniach będzie rewelacyjnie. I też dostaniesz jakąś sympatyczną wiadomość. I na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny strzelec. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno wizyta u lekarza, fachowa rada i też będziesz musiał przemyśleć, okazać się inteligencją, rozsądkiem. Nie do końca we wszystko wiesz, bo te problemy, które masz, to bardzo szybko pokonasz. Jeśli chodzi o pracę, to widzę dodatkowe pieniądze, awans i będziesz mógł coś sensownego za pieniążki zakupić dla rodziny. A kartą tygodnia jest Król Pentakli, więc jakieś dodatkowe pieniądze Ciebie czekają. Jakiś może kredyt dostaniesz, jakiś sponsor hojny się narysuje, także bardzo dobry tydzień, jeśli chodzi o finanse. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czegoś się dowiesz. Nie opowiadaj o sobie, dlatego że coś może być wykorzystane przez ciebie. Jakieś plotki mogą rozwalić twój związek. Czegoś się nowego dowiesz. Jakieś wiadomości bardzo ważne napłyną, jeśli chodzi o uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że coś cię gryzie, coś, jakiś ukryty problem jest. Ja uważam, że może być coś związane z sercem, z krążeniem, więc bardzo bądź ostrożny, uważaj. Jeśli chodzi o pracę, to też jakiś taki trochę zastój, będziesz się nudzić, ale w perspektywie wszystkie problemy w pracy też pokonasz, także się nie martw. A kartą tygodnia jest piątka mieczy. No niestety czekają ciebie przejścia, w jakichś kwestiach będziesz musiał bardzo szybko działać i też uważaj na jakieś kłótnie, na jakieś nieporozumienia, na jakieś konflikty w tym tygodniu. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, też problemy w uczuciach, jakieś was kłótnie, spory czekają, także nie zaostrzaj tego, żeby po prostu nie zniszczyć sobie relacji, związku. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów zdrowotnych, duża radość i w pracy też czeka cię jakieś sympatyczne spotkanie, albo ktoś cię odwiedzi w pracy, kogo dawno nie widziałaś, może jakiś Stary pracownik, który pracował, odwiedzi waszą pracę. Ewentualnie ty gdzieś możesz być oddelegowana na jakąś delegację. No i też jakiś ukryty romans ciebie czeka w pracy. A kartą tygodnia jest szóstka pucharów, więc powrót do przeszłości. No właśnie, możesz spotkać kogoś, kogo dawno nie widziałeś, ewentualnie możesz wrócić do starego związku sprzed lat. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czekają cię miłe chwile, jakieś sympatyczne towarzystwo, sympatyczne spędzeniu też czasu, jakiś triumf, zwycięstwo w uczuciach, ale też uważaj, żeby w wasze związki nie wdarła się zdrada, nie wdarł się trójkąt. Jeśli chodzi o zdrowie, to czeka cię zmiana domu, ale zmiana domu, no może gdzieś pojedziesz na wczasy do sanatorium, ewentualnie te zmiany, które będą w zdrowiu, one będą spełniające wasze marzenia. Bardzo wielkie szczęście dla was. W pracy powrót do przeszłości. Też możesz wrócić do jakiejś pracy, którą już kiedyś wykonywałeś, ewentualnie też ktoś możesz kogoś spotkać, z kim właśnie pracowałeś i to będzie bardzo sympatyczne spotkanie. A kartą tygodnia jest paź mieczy. No mogą być małe problemy, które będą cię przerastać, ale z tymi problemami się szybko uporasz. Możesz też czegoś się uczyć, dokształcać drogą internetową, co ci przyniesie duże powodzenie w perspektywie, większe zarobki i też na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny bliźniak. Ale też niektóre panie mogą się właśnie dowiedzieć o początku ciąży. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o odczucia, to będzie to rewelacyjny tydzień. Pojedziesz do osoby bliskiej twemu sercu, ewentualnie ktoś przyjedzie, ktoś, kto ciebie kocha, spotkasz się z taką osobą. No i też wiele z was wejdzie w jakieś potajemne romanse. Na pewno bardzo sympatyczny czas, jeśli chodzi o bliźniaka ten tydzień, jeśli chodzi o uczucia. W zdrowiu uważaj na serce, na układ krążenia. No jakiś ukryty problem jest, coś jest, ale to się właśnie wyłoni. Jeśli chodzi o pracę, to duże zarobki, stabilizacja i też czeka Cię jakieś spotkanie w pracy, w dużej grupie ludzi. Widzę też, że będziesz robił jakieś duże zakupy.
A kartą tygodnia jest As Pucharów, więc czeka Cię nowa znajomość dla samotnych bliźniąt, nowa znajomość, która w perspektywie przyniesie stały związek, związek oparty na prawdziwych uczuciach, no i w starych uczuciach odnowienie uczuć, stabilizacja, miłość będzie tryskać i też karty mówią, uważaj na używki, bo co za dużo, to też niezdrowo. Waga. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wejdziesz w taką niepewność. Uważaj, żebyś nie był o coś posądzony. Też uważaj, żeby właśnie w twój związek nie wdarł się jakaś zdrada, jakieś po prostu oszustwo, jakiś podstęp, jakieś takie bardzo ciche dni depresyjne was czekają. W zdrowiu też czeka cię wizyta u lekarza i będą podejmować jakieś decyzje co do dalszego twojego leczenia. I w pracy też jest na pustelniku, więc wiele z was może zakończyć swoją pracę. No i też będziecie się czuć tacy trochę osamotnieni, tacy sami ze sobą. A kartą tygodnia jest dziesiątka pentakli, więc na pewno jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować, ewentualnie te zobowiązania też tobie muszą być zwrócone. I wiele z was może właśnie zrobić jakieś zakupy w tym tygodniu i też może być na jakimś większym przyjęciu, w większej grupie ludzi. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz bardzo sprecyzowany, będziesz wiedział, czego chcesz od uczuć, od związku, od życia. Jeśli chodzi o zdrowie, to nowy początek, dobra wiadomość, pokonanie problemów zdrowotnych, a w pracy no uwikłanie, no taka trochę charówka, być może nie do końca będziesz chciał pracować, może jakieś zmęczenie, ale niestety będziesz musiał wywiązać się z zobowiązań. No i ogólnie tydzień, nowy początek was czeka, no i też pieniądze, przypływ pieniędzy. A kartą tygodnia są kochankowie, więc samotni wróży to, że może właśnie teraz spotkacie osobę do stałej relacji i też będziecie dokonywać wyborów partnerskich, zawodowych. Lew.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to też o czymś nie wiesz, czegoś się możesz o uczuciach dowiedzieć. Jakiś fałsz, coś wyjdzie. No i też karty mówią, żebyś nie opowiadał o sobie, bo coś może być wykorzystane przeciwko tobie. Jeśli chodzi o zdrowie, to jakieś problemy, coś się właśnie zakończy. No i też wygrać z jakąś chorobą, pokonasz jakąś chorobę. W pracy czekają cię dobre profity, stabilny zarobek i też pomoc. Ktoś będzie ci pomagał, ktoś będzie tobą przewodził. A kartą tygodnia szóstka pucharów, więc kogoś możesz właśnie spotkać, kogo dawno nie widziałeś, ewentualnie odwiedzić rodzinne strony, powrót do związku, w którym już byłeś, powrót do przeszłości ciebie czeka. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o strzelca, to wróżę wam, że przed wami jest początek miłości, związku opartych na prawdziwych uczuciach. To jest dla samotnych strzelców. Coś pięknego w waszym życiu właśnie uczuciowym teraz może się nadarzyć, ale też w starych związkach odnowienie uczuć bardzo będzie ciepło i sympatycznie. W zdrowiu pokonanie choroby jest koło fortuny, więc nie przegap, walcz o swoje zdrowie, a pokonasz wszystkie problemy. No i w pracy też podpisanie dobrej umowy, też uważaj na jakieś plotki, na pomówienia i też uważaj na zazdrość w pracy. A kartą tygodnia jest as mieczy, więc jest jakiś nowy początek, ale uważaj na ten nowy początek, żeby po prostu nie był opiany jakimś tam oszustwem. Wszystko sprawdzaj, co będziesz podpisywać, myśl, co będziesz robić. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami nowe perspektywy, spełnienie marzeń. Wiele z was teraz właśnie stanie na ślubnym kobiercu. Urodzą wam się dzieci. Kobiety doczekają oświadczeń. No, przed wami jest wspaniały czas w uczuciach, w miłości. Jeśli chodzi o zdrowie, to też pokonanie jakichś problemów. Może wam właśnie dokuczać żołądek, jakieś sprawy wrzodowe mogą się wyłonić, ale to nie jest wielki problem, to da się wszystko wyleczyć. Jeśli chodzi o pracę, to czeka cię rywalizacja, konkurencja, ale też będziesz musiał okazać się inteligencją w jakiejś kwestii, w jakiejś rozmowie i też jakieś wiadomości odnośnie pracy dostaniesz. A kartą tygodnia jest walet pucharów, więc Albo pojedziesz do osoby bliskiej twego serca, albo ktoś przyjedzie do ciebie bliski twemu sercu i też w wielu parach może właśnie teraz na świat przyjść dziecko. I również wiele z was wejdzie w jakiś romans potajemny, coś pięknego przed wami, jeśli chodzi w sferach uczucia. Na wasz tydzień będzie miał wpływ jakaś zodiakalna waga i zodiakalny skorpion. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz wiedział, czego chcesz. Będziesz naprawdę podejmował w jakichś kwestiach bardzo dojrzałe męskie decyzje i na pewno będziesz właśnie tym jednym najważniejszym mężczyzną w jej życiu i ty będziesz jedną najważniejszą kobietą w jego życiu, także na pewno możecie stworzyć związek. Jeśli chodzi o zdrowie, to musisz coś zakończyć dla własnego dobra. Jakieś nadużywania, jakieś po prostu coś, co może szkodzić. Także zastanów się. Jeśli chodzi o pracę, no to widzę, że taka troszeczkę żmijowata ta praca będzie. No nie wszyscy będą chcieli, żebyś osiągnął swój cel w życiu, w zawodowym, ale ty nie patrz się na to, dąż do swojego celu, a pokonasz wszystkie problemy w pracy. A kartą tygodnia jest słońce, więc coś bardzo sympatycznego się w waszym życiu urodzi. Szczęście, miłość, spełnienie marzeń. Awansujecie też w pracy i te awanse będą dla was zasłużone. Wiele z was może właśnie pojechać w ciepłe kraje, oddalone kraje. Też jakiś czas dla rodziny poświęcony, także fajny czas, jeśli chodzi o Skorpiona. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o ryby, to na pewno na wasz związek będzie miała wpływ jakaś kobieta z pozycją, z klasą, która lubi mieć ostatnie słowo, ostatnie zdanie, ale też uważaj, żeby w twoją relację właśnie jakaś kobieta nie wdzierała się, żeby nie mieszała w twojej relacji, żeby tej relacji po prostu nie niszczyła. Bądź bardzo ostrożny. Jeśli chodzi o zdrowie, może być jakiś problem ze zdrowiem, ale ty się nie martw, dlatego że ten problem pokonasz i na 100% się wyleczysz. W pracy podpisanie dobrej umowy, triumf, zwycięstwo, sympatyczne spotkania. A kartą tygodnia jest siódemka pentakli, więc też jakaś ciebie wygrana czeka, może nie aż jakaś wielka, ale czeka ciebie wygrana. Warto zagrać właśnie w gry jakieś liczbowe i jakieś problemy Raz na zawsze się w Twoim życiu właśnie skończą. Pokonasz jakieś problemy i one się skończą. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na następny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.